W centrum dużego miasta, w okolicy korporacyjnych biurowców, znajduje się opuszczony akademik. Budynek ten od 4 lat jest pozostawiony w stanie surowym. Liczyć miał 277 mieszkań dla studentów oraz posiadać garaż podziemny, a na parterze miały znajdować się lokale usługowe. Rozpoczęcie budowy nastąpiło w 2018 roku, ale epidemia w 2020 roku zatrzymała budowę. Wartość nieukończonego akademika została oszacowana w 2022 roku na 30 milionów złotych. Dokończenie budowy pozostawionej w tym stanie kosztowałoby 45 milionów złotych, a wyburzenie budynku jest wycenione na 22 miliony złotych. Posiada ściany, schody, szyby windy, kominy oddymiające oraz okna na niższych piętrach. Czy budynek akademika będzie nowym szkieletorem?
Cześć, witam wszystkich, dzień dobry. Zwiedzimy sobie dzisiaj opuszczony akademik. Budynek miał być akademikiem, ale nigdy nie został. Szukamy wejścia do góry. Są jeszcze nawet materiały tutaj do budowy. To mamy wyjście na ulicę. Ten akademik stał się bardzo popularny po filmie jednego z youtuberów i od tamtej pory przychodzi tutaj sporo osób. Szkoda, że klatka schodowa jest taka ciemna, że nie da się wejść w normalnych warunkach, chyba że może tutaj. Może tutaj jest jakaś klatka.
Zobaczcie, że tutaj są jeszcze okna plastikowe do zamontowania. Proszę bardzo. Nawet nie wyciągnięte z folii. Tam dalej mamy Akademię Wychowania Fizycznego. Tam szum ulicy, bo jesteśmy przy głównej. Instalacja wodna do podłączenia. Tam również. Akademik ten zaczęto budować w 2020 roku, ale niestety epidemia koronawirusa spowodowała, że przerwano budowę w sierpniu 2020 roku. No i od tamtej pory stoi pusty. Miało się tutaj znajdywać około 280 pokojów dla studentów. Jak podają różne źródła, miały być one w bardzo dobrym stanie, wysokie warunki, można by powiedzieć, że luksusowe. Natomiast od 4 lat cała ta inwestycja stanęła. No i teraz tak to wygląda. Układ pokoi pewnie miał być taki sam. To już czwarte piętro. Budynek ma chyba 8. Tu pewnie miał być korytarz w tym miejscu, a tutaj ściany działowe miały podzielić każdy pokój. Proszę bardzo, ile okien. Także tak to wygląda. Taki mamy ten akademik w naszym mieście. Tam jakieś cegły czy pustaki. I można powiedzieć, że jesteśmy już na samym dole. Za tym blaszanym ogrodzeniem jest już wyjście na ulicę. Więc dzięki za obejrzenie tego materiału. Ja już wychodzę. Widzimy się na następnym filmie. Do zobaczenia.